Kiedy ktoś uznał, że jesteś niebezpiecznym przestępcą, choć nie miałeś pojęcia dlaczego? Pracuję w małym sklepie z narzędziami. Normalna robota. Klienci przychodzą po śrubki, wiertła, czasem poradę. Aż pewnego dnia wszedł mężczyzna w garniturze i od razu zaczął się dziwnie zachowywać. Proszę mi pokazać narzędzia do włamań, powiedział szeptem, jakbyśmy knuli spisek. Chodzi panu o, no wie pan, specjalistyczne, do otwierania. Podałem mu zestaw wkrętaków. Spojrzał na nie z pogardą. Nie, nie, coś poważniejszego. W końcu pokazałem mu uniwersalny nóż do tapet, ale on tylko westchnął i wyszedł. Myślałem, że to koniec, ale godzinę później wrócił z policją. To ten człowiek, krzyknął, wskazując na mnie. Próbował mi sprzedać narzędzia przestępcze. Funkcjonariusze poprosili mnie na bok. Okazało się, że facet był prawnikiem, który przygotowywał się do procesu włamywaczy i chciał zbadać rynek. Uznał, że skoro pracuję w sklepie z narzędziami, to na pewno wiem, jak wygląda zawodowy zestaw złodzieja. A co według pana powinienem mu był sprzedać? Zapytałem. No, świder do sejfów? Odpowiedział jeden z policjantów, a potem sam się zaśmiał. Sprawa się wyjaśniła, ale prawnik wciąż przychodził przez tydzień i pytał o coś dyskretnego. W końcu dałem mu katalog zamówień hurtowych i powiedziałem, żeby sam szukał. Najlepsze? Dwa miesiące później zobaczyłem go w telewizji. Bronił włamywaczy, którzy użyli nożyka do tapet.